Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus modlił się tymi słowami: Ojcze, proszę Cię nie tylko za nimi, lecz także za tymi, którzy uwierzą we mnie dzięki ich nauczaniu. Aby wszyscy byli jedno. Podobnie jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, tak i oni niech będą w nas, aby świat uwierzył, że to Ty mnie posłałeś. Obdarzyłem ich chwałą, jaką otrzymałem od Ciebie, aby byli jedno, podobnie jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie. Niech staną się doskonałą jednością, aby świat poznał, że to Ty mnie posłałeś i tak ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, pragnę, aby ci, których mi powierzyłeś, byli ze mną tam, gdzie ja, ja jestem, aby oglądali moją chwałę, którą mnie obdarzyłeś. Umiłowałeś mnie bowiem przed stworzeniem świata. Sprawiedliwy Ojcze, świat Cię nie poznał. Ja jednak Cię poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby była w nich ta miłość, jaką mnie umiłowałeś, abym ja był w nich. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj rozważamy ostatni fragment z modlitwy arcykapłańskiej Jezusa, w której modli się On za cały Kościół, za tych wszystkich, którzy uwierzyli w głoszoną Ewangelię, głoszoną dobrą nowinę. To, co jest tutaj bardzo charakterystyczne, co mnie osobiście bardzo mocno dotknęło, to to, to że to przyjęcie dobrej nowiny, przyjęcie Ewangelii sprawia, że czy ma doprowadzić mnie do zjednoczenia z Jezusem i do tego, aby być z Nim jednością. I teraz, co to znaczy być z kimś jednością? Czasami, kiedy spotykamy jakieś osoby, które są ze sobą zaprzyjaźnione, są w bardzo bliskich relacjach, w głębokiej zażyłości, możemy odnieść wrażenie, że są one do siebie bardzo podobne. I to jest efekt takiego bezpośredniego przebywania ze sobą, oddziaływanie na siebie nawzajem, współdzielenia wartości, myśli, emocji, przeżyć, doświadczeń. I to sprawia, że ludzie, którzy żyją w takiej wspólnocie, w takiej jedności, oni, oni zaczynają być do siebie bardzo podobni. W, w sposób, można powiedzieć, nawet ośmielę się powiedzieć, doskonały potrafią siebie roz, odczytać swoje myśli.
To się często dzieje też na przestrzeni czy na płaszczyźnie długoletnich małżeństw, gdzie tych dwoje ludzi żyje ze sobą już tyle lat i znają się już tak dobrze, że często potrafią się posługiwać językiem, można powiedzieć, takim niekomunikatywnym, w tym sensie, że jakby rozumieją się bez słów, prawda? I właśnie o taką jedność myślę, że chodzi Jezusowi. Tylko teraz co jest potrzebne, żeby taka jedność w nas zaistniała? Ano, pierwsza i, naj, pierwsza i najważniejsza rzecz to jest przyjąć to, to, to Boże objawienie. Przyjąć to, co jest głoszone. To w, ma mnie doprowadzić do sytuacji, gdzie ja zaczynam zmieniać swoje życie. Gdzie opierając się na tym Bożym objawieniu, opierając się na Ewangelii, opierając się na słowach Jezusa, widzę swoje dotychczasowe życie i zbliżając się do Niego, budując relacje z Nim, my to nazywamy tym naszym nawróceniem, tak? Ja jednocześnie robię wszystko, żeby zerwać ze starym życiem. Zobaczcie, to jest problem na przykład dzisiaj ludzi współczesności, ludzi tych czasów, w których żyjemy, mianowicie pewna powierzchowność. Czasami my to przenosimy też na przestrzeń wiary. Nam się wydaje, że jak przychodzimy do kościoła, mówimy, że, jesteś, że jesteśmy wierzący, mówimy, że prawda, no, spełniamy jakieś praktyki, jakieś wymagania. No i no, Pan Bóg przecież dostał to, co chciał i czego On chce, jeszcze ode mnie oczekuje, prawda? Że z tego, z jakiejś takiej zewnętrznej płaszczyzny wydaje mi się, że wszystko u mnie jest w porządku. No ale nie jest w porządku, bo widzę, że moje życie się sypie, bo widzę, że ta moja wiara zaczyna się coraz bardziej chwiać, że ona nie ma żadnego wpływu na moje codzienne postępowanie, na moje życie. Że ja w ogóle nie odnoszę się często do Pana Boga w moim codziennym bytowaniu, w relacjach z drugim człowiekiem, w mojej pracy, w tym, co robię, w tym, jak się zachowuję, w tym, jakie słowa wypowiadam, w tym, w jaki sposób ja mówię o innych i tak dalej, i tak dalej. To jest mnóstwo tych takich szczególików dnia codziennego, w których widać, że ta wiara jest tylko i wyłącznie jakimś niedzielnym dodatkiem. I to nie jest związane z jakąś złośliwością, tylko z powierzchownością. W tym sensie, że doszliśmy tego, tego tylko do pewnego punktu, który nazywamy wypełnienie obowiązku, ale już nie ma relacji. Dlatego, że prawdziwa wiara to jest spotkanie miłości. To jest odpowiedź miłości mojej ludzkiej, często kruchej, niedoskonałej, naznaczonej słabościami, upadkami i tak dalej. Ale mimo wszystko odpowiedzią na tę miłość odwieczną, którą, z którą przychodzi do mnie Bóg. I dlatego to jest tak bardzo ważne. Jezus, posyłając swoich apostołów po swoim zmartwychwstaniu, przed zesłaniem Ducha Świętego, mówi: ja wam poślę Ducha Pocieszyciela, Ducha Parakleta. I ten Duch Święty, którego oni przyjęli, tak przemienił ich życie, że oni niejako stali się innymi ludźmi. Oni z ludzi z zalęknionych, ludzi, prawda, gdzieś pozamykanych, zaczynają wychodzić odważnie i głosić Ewangelię o Jezusie. Ale to się w nich dokonało właśnie poprzez tą przemianę życia, to, to, że oni zrozumieli, że dotychczas ich życie nie przynosiło żadnego owocu, że znali Jezusa tylko i wyłącznie od strony takiej fizycznej, tak, takiej ludzkiej, doczesnej, przyziemnej, natomiast teraz mają w sobie Jego nową obecność. Obecność w Duchu Świętym, to, która ta obecność sprawia, że oni współpracując z tą łaską zaczynają żyć zupełnie inaczej. I to jest życie pogłębione. Zobacz, zobaczcie, że Jezus stawia nam wysoko poprzeczkę. On nie mówi, że a słuchaj, będzie dobrze, wierzysz, to wierzysz, jak wierzysz, to jest nieważne. Nie. Jezus mówi, że tylko ten, kto rozpoznaje wolę Ojca i wypełnia ją, może wejść do Królestwa Bożego. Czyli tak naprawdę tylko ten, kto wchodzi w głęboką zażyłość z Bogiem. Inaczej, no my się nigdy z Jezusem nie spotkamy. I czasem takie powierzchowne podejście do wiary robi najwięcej krzywdy. Takie rozmywanie prawd, rozmywanie Ewangelii. Czasami słyszy się takie słowa, że no jestem wierzący, ale nie będę słuchał tego, co mówi Kościół, nie będę słuchał tego, co mówi, czego naucza Ojciec Święty, ja mam swoją własną wiarę. No tak, tylko że to nie jest chrześcijaństwo. Ktoś jest przekonany, że jest wierzący, ale tak naprawdę nie wie, w co wierzy, nie wie, w kogo wierzy. A najczęściej wierzy w siebie samego, czyli on dla siebie jest Bogiem, jest odniesieniem, jest tym, który jest Panem, Zbawicielem, jest źródłem prawdy, moralności i tak dalej. To jest on sam. No to już jest bałwochwalstwo, to nie jest Jezus Chrystus, prawda? Bo nie ma tej relacji miłości. Wiecie, ja ostatnio trafiłem na taki dosyć ciekawy artykuł w sieci pod tytułem Co to znaczy być uczniem Jezusa? To jest artykuł autorstwa Tylera Edwardsa i on tutaj odnosi się do takiego rozróżnienia pomiędzy neofitą a uczniem, bo kluczem jest dla nas to, żeby stawać się uczniem Jezusa, żebyśmy byli ucznie, Jego uczniami, bo tylko w ten sposób będziemy znakiem dla tego świata. Inaczej, no niestety, yy, nigdy tym znakiem nie będziemy, a czasami bywamy antyświadectwem. Myślę, że to jest też taki rachunek sumienia dla mnie samego i, i też dla każdego z nas, jako y, tych, którzy się nazywają uczniami Jezusa. I teraz y, autor rozróżnia y, I pokazuje, kim jest neofita, a kim jest uczeń, prawda? Nowonawróceni, neofici to ludzie, którzy żyją jeszcze jak reszta świata. Uczniowie żyją jak Chrystus. Neofici są skoncentrowani na własnych wartościach, zainteresowaniach, obawach, priorytetach i sposobie życia. Uczniowie wpatrują się w Jezusa. Neofici chodzą do kościoła. Uczniowie są kościołem. Neofici są zaangażowani w misję Chrystusową. Uczniowie są jej oddani. Neofici słuchają Słowa Bożego. Uczniowie tym Słowem żyją. Neofici trzymają się zasad. Uczniowie naśladują Chrystusa. Neofici niełatwo rezygnują z wygód. Uczniowie są gotowi do poświęceń. Neofici dużo mówią. Uczniowie formują kolejnych uczniów. Uczeń to ktoś, kto całym sercem naśladuje życie i przykład Jezusa, kto obiera Jego misję za swoją, Jego wartości za własne wartości, Jego serce chce uczynić własnym sercem. Uczeń desperacko próbuje być jak Jezus. To ktoś tak oddany sprawie Bożej, że pójdzie dla niej choćby na koniec świata. Nie tylko jest gotowy jednorazowo umrzeć, ale poświęcić dla Niego każdy dzień swojego życia. I myślę, że to jest dzisiaj taki dobre, dobry przykład do rozważenia. Na jakim poziomie ja się znajduję? Czy jestem jeszcze jak dziecko, czy już staram się być jak uczeń Jezusa? Zaznaczając, że to jest pewien proces. My wciąż cały czas mamy stawać się uczniami Pana w tym świecie. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu i daj Boże, do zobaczenia jutro.